Przystań w Toruniu, czyli miejsce, gdzie ćwiczą, no nie wahajmy się, najlepsi sportowcy w naszym kraju. Dowód właśnie tam, zbliża się do nas, ale zanim tutaj dopłynie, no to powiedzmy o tym, że miasto nad rzeką i miasto, które korzysta z rzeki, no to jest duża wartość. Nie tylko pod kątem oczywiście rekreacji, ale właśnie pod kątem sportu. Ta przystań jest bardzo blisko centrum i tutaj właśnie ćwiczą młodzi sportowcy, ale ćwiczą też ci sportowcy, których my wszyscy oklaskujemy, za których trzymamy bardzo mocno kciuki. Pamiętacie Państwo ostatni dzień lipca tego roku w Paryżu. Trwały wtedy igrzyska, a Polska siedziała przed telewizorami i zaciskała kciuki. Między innymi za tego człowieka. Mirosław Ziętarski, to on i trzech jego kolegów właśnie ostatniego dnia lipca zdobyli brązowy medal na igrzyskach w Paryżu. To była czwórka podwójna mężczyzn. Trzeci medal Polski na tamtych igrzyskach. No i teraz Mirek będzie Państwa i moim gościem. Co prawda bez kolegów, samotnie, ale pięknie dopływa do tego pomostu. I proszę zobaczyć, z jaką gracją opuszcza tę łódkę. Przed anteną rozmawiałem z Mirkiem, mówiłem, że nie wiem, jak on to robi, że jest w stanie wsiąść na tę łódkę, nie wywrócić się i z taką gracją z niej wysiąść. Dzień dobry, gratuluję i dziękuję tego sukcesu.
Dzień dobry.
Panie Krzysztofie, ja pana poproszę, bo to musi wrócić w twoje ręce. Brązowy medal Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Niech będzie tam, gdzie być należy, czyli w twoich rękach, bo wywalczyłeś go, zdobyłeś.
Dziękuję.
Dziękuję w imieniu tych wszystkich, którzy zdzierali gardło przed telewizorem, kiedy krzyczeliśmy: jest, mamy ten medal. Super emocje to z naszej perspektywy. A z waszej perspektywy, kiedy zbliżacie się do mety, jest coraz bliżej. Widzicie, że jesteście na miejscu trzecim, ale ci Brytyjczycy tam no tuż, tuż za wami. Jakie to są emocje?
No, na pewno towarzyszy nam trochę niepokój. No nie ma co ukrywać, jak się walczy o medal i widzi się, że gdzieś ta czwarta osada zaczyna się do ciebie zbliżać, a ty walczysz o te drugie, trzecie miejsce, bo w tamtym gdzieś momencie walczyliśmy z Włochami o drugie miejsce. Jeszcze przed 200 metrów do mety jeszcze byliśmy na drugim miejscu, na końcu nas wyprzedzili Włosi, a ci Brytyjczycy walczyli, walczyli, chcieli nas, ale nie udało im się nas dogonić.
Ale na szczęście nie wywalczyli.
Także
I przecinacie tę linię mety. No już wiecie, że macie medale. Pamiętasz jaką pierwszą myśl?
no, radość na pewno, wielka radość towarzyszyła, wzruszenie. No, to jest pierwszy medal olimpijski. Dla mnie to jest najważniejszy medal, nawet pomimo tego, jak zdobywałem złote medal Mistrzostw Świata, to ten medal brązowy igrzysk.
No i właśnie ukradłeś mi pytanie, bo chciałem zadać pytanie dotyczące tego medalu, bo masz na swoim koncie medale Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, no i ten medal olimpijski. Najważniejszy, najcenniejszy w kolekcji?
Zdecydowanie tak, najważniejszy, najcenniejszy.
No, cenniejszym medalem już może być tylko srebro albo złoto Igrzysk Olimpijskich.
No to poczekajmy te 4 lata. <laughs> Bo rozumiem, że jest plan, żeby za 4 lata jeszcze powalczyć.
Myślę, że tak, to jeszcze uzgadniamy z żoną, ale tak raczej chciałbym jeszcze powalczyć na Igrzyskach w Los Angeles.
Jak można na imię?
Paulina.
Pani Paulino, prosimy w imieniu kibiców, no proszę nam nie odbierać tej satysfakcji, tej radości, tych emocji i trzymam kciuki, żeby żona wyraziła zgodę i żeby pan mógł wystartować i popłynąć. Trzecie igrzyska, na których no pan, właściwie na ty, raz pan, raz ty, na ty. Trzecie igrzyska, na których byłeś. Czym te igrzyska w Paryżu się różniły od tych poprzednich w Rio i w Tokio?
Tym, że nie musieliśmy wcześniej wylatywać miesiąc i aklimatyzować się, <laughs> tylko wylecieliśmy tydzień wcześniej i już byliśmy gotowi. Dla nas to był duży plus, że ta zmiana strefy, nie było tej zmiany strefy. A jeśli chodzi o takie organizacyjne sprawy, no myślę, że
Bo dużo się mówiło o tych historiach. Część sportowców pokazywała to zaplecze w wiosce olimpijskiej, że no nie było tak fajnie, jak być powinno. Ty odczuwałeś to?
my tam byliśmy 2 dni i przyznam, że pierwszego dnia mieliśmy jeden problem z pożywieniem. Wyszliśmy na stołówkę, wielką stołówkę i <clears throat> były braki w dostawie jedzenia gdzieś. Po prostu były puste stanowiska, ale to było tylko pierwszy dzień. Kolejne dni już było w porządku. Jeżeli chodzi o łóżka, które tak wszyscy narzekają, to ja osobiście mogę powiedzieć, że są bardzo wygodne.
Z kartonu.
Fakt,
Czekaj, ty jesteś kawał chłopa, ty jesteś wysoki, no wyższy ode mnie, no to...
no niecałe 1,90 m.
I wysypiałeś się.
Wysypiałem się. Uwierzcie mi, że dwie osoby, trzy usiądą i to łóżko nie zawali się, także są wytrzymałe, wygodne, przynajmniej dla mnie, bo ja lubię na twardym materacu spać. Także dla mnie, jeżeli chodzi o organizację, jedyny mankament był z tym, ze stołówką, a poza tym wszystko jak najbardziej na plus.
No i wynik też jak najbardziej na plus, tak jak mówiłeś, może być zawsze srebro, może być złoto, ale to za 4 lata ze spokojem. Jest brąz, no jest napis Kujawy Pomorze na twojej koszulce, no bo co ciekawe, drodzy państwo, mówiłem, czwórka podwójna wywalczyła ten brązowy medal i z tych trzech sympatycznych chłopaków, aż trzech z Kujawsko-Pomorskiego.
Tak, zgadza się. Fabian Barański, nasz szlakowy z Włocławka pochodzi. Mateusz Biskup z Bydgoszczy, no i ja z Torunia, także nasza trójka pochodzi Z Kujawsko-Pomorskiego. Jeszcze jest Dominik Czaja, który pochodzi z Krakowa.
Też pozdrawiamy Małopolskę oczywiście, ale jaka tajemnica sukcesu tkwi w tym waszym rejonie? No my tu chwilę jesteśmy w tej przystani i widzieliśmy już bardzo duże grupy młodych ludzi, którzy w czwórkach, w ósemkach te łodzie nieśli i pływają i ćwiczą. To jest bardzo popularny sport, wioślarstwo tutaj w tym rejonie Polski.
No, jak patrząc na ilość klubów w naszym województwie, to można powiedzieć, że podług innych województw jest popularne wioślarstwo, ale jeżeli chodzi o taką skalę narodową, no to jest niszowy sport, nie jest medialny za bardzo, powiedzmy. Najbardziej słyszy się o wioślarstwie, jak wioślarze zdobywają medale na igrzyskach.
Czyli często się słyszy.
<laughs> No, ostatnio się...
<laughs> Bo na igrzyskach dość często zdobywacie. Tak, może niszowy sport, nie wiem, czy taki niszowy, ale ten, który jest taki popularny, tak 11 panów biega po trawie, to tam sukcesów raczej zbyt dużych nie mamy, a tutaj sukcesy mamy ogromne. Ty pływasz w czwórce podwójnej, tej, gdzie zdobyłaś medal, a ty masz taką łódkę pojedynczą. Jaka to jest różnica w treningu? Taki zawodnik jak ty, który pływa razem z kolegami na zawodach, ćwiczy sam. To są jakieś specjalne treningi, czy wy też trenujecie w czterech razem, a to jest tylko dodatek?
To jest teraz dodatek, można powiedzieć, jak jestem w domu, to pływam, ale wcześniej, jak mamy kwalifikację do tej czwórki, bo wiadomo, trzeba złożyć tą czwórkę, a tą czwórkę się wybiera najpierw patrząc na najmocniejszych jedynkarzy w Polsce. Czyli najpierw mamy starty na jedynce i powiedzmy ta pierwsza szóstka jedynkarzy jest brana pod uwagę podczas tworzenia tej czwórki wioślarskiej.
To jest jakaś specjalna łódź, no bo ja znów zdradzę kulisy, państwo tego nie widzieli. Kiedy tutaj przychodziliśmy, Mirek wziął tę łódkę, no prawie że jedną ręką i tak po prostu do wody włożył. Bardzo lekka, ale bardzo długa.
Tak, no to jest bardzo lekka łódka, waży 14 kilo. Jest stworzona z tworzywa sztucznego, z karbonu, także uwierzcie mi, że to jest cenny sprzęt również, bo te łódki wbrew pozorom są kosztowne. Taki łódka Empachera kosztuje około 50 tysięcy. Także musimy być też ostrożni, żeby nie uszkodzić. <laughs>
No mistrzowie muszą ćwiczyć się na odpowiednim sprzęcie. Ile ty lat trenujesz wioślarstwo?
14 lat.
Co powinien teraz zrobić ktoś, kto nas słucha? Ile powinien mieć w ogóle lat? Ktoś, kto chciałby być w twoim miejscu i miałby na to szansę, to rozumiem, że już tak stary koń jak ja, to może tylko podtrzymać tobie medal, jak go tobie podaję. Ale ile lat musi mieć ktoś, kto chciałby dopiero zacząć przygodę z tym sportem i mieć takie sukcesy jak wy?
Mówi się, że w wioślarstwie nie ma Momentu, kiedy jest za późno, ale przyznam, że tak jak zaczyna ktoś studia, no to w tym momencie warto by było rozpocząć, bo ten moment, czas na opanowanie techniki to jest dobre kilka lat. Wbrew pozorom wydaje się, że to jest konkurencja siłowa, ale to jest tak siłowa, jak i techniczna konkurencja, więc nie dość, że trzeba być siłowym, wytrzymałościowym, to jeszcze trzeba opanować bardzo dobrze technikę i czucie wody. Ja zaczynałem w wieku 17 lat i to był dobry wiek, bo nie doznałem tego wypalenia, a normalny wiek, kiedy wioślarze zazwyczaj zaczynają, to około 14-13 lat.
Co tu się działo, jak przyjechałeś po raz pierwszy po Paryżu, tutaj pojawiłeś się w przystani? Bo ja widziałem, co się działo teraz, jak ci młodzi ludzie nieśli te swoje łodzie, tak patrzyli, szturchali się, zerkając w twoją stronę. No tam każdy z nich chciałby tutaj stać z takim medalem w ręku. Jaka była atmosfera, jak tu się pojawiłeś z tym medalem już w ręku?
No, mój klub AZS UMK Toruń przywitał mnie jak rodzina oczywiście tutaj. Wiadomo, wszyscy kibicowali mi i cieszyli się z tego medalu, tak jakby to oni zrobili ten medal. No i wielka radość tu panowała, uściski, gratulacje. Też przyznam, że stałem się bardziej rozpoznawalny gdzieś w naszym mieście. Nawet sami wioślarze, niektórzy gdzie zaczynają, do końca nie znali, że jest taki zawodnik. A już teraz zauważyłem, że <laughs> wszyscy mówią mi dzień dobry. I to mnie wkurza, że mówią mi dzień dobry, a nie cześć, bo czuję się już staro. <laughs>
Mówcie cześć, drodzy Państwo. Ja też się pomyliłem, raz powiedziałem pan. Mówmy cześć, to zawsze miło i sympatycznie. A ty czujesz na swoich barkach trochę taką presję, no bo wiesz, jak Iga Świątek wygrywa turnieje, dzieciaki lecą zapisywać się na różne tam kursy, zaczynają grać w tenisa. Ty czujesz, że dla tych chłopaków tutaj, którzy chodzą, jesteś kimś takim, kto może spowodować, że będą trenować mocniej, aktywniej, no bo widzą, że to jest realne. Chłopak z naszego klubu wrócił z medalem olimpijskim.
No myślę, że jak najbardziej, że mogą brać przykład, tym bardziej, że ta droga moja była dość późno rozpocząłem wioślarstwo, a jednak potrafiłem dojść do takiego poziomu, żeby zdobyć medal na Igrzyskach Olimpijskich, więc myślę, że jestem dla nich jakimś przykładem do naśladowania, powiedzmy.
Bierzcie przykład, bo naprawdę warto. I na sam koniec mówiłeś o tym, że nawet na studiach można zacząć przygodę z tym sportem. Ty pojechałeś do Paryża po to, żeby powalczyć. Wywalczyłeś, przywiozłeś dla siebie, dla rodziny, dla klubu, dla nas, dla kibiców ten medal. Ale dla siebie coś jeszcze przywiozłeś, bo drodzy Państwo, nasz zawodnik, kiedy był na igrzyskach, nie tylko tam trenował, nie tylko tam zdobywał medal, ale zdobywał też materiały do swoich studiów. Co ty robiłeś tam, kiedy nie trenowałeś, kiedy nie zdobywałeś tego medalu, a pracowałeś na rzecz uczelni pracy naukowej tak naprawdę?
No, korzystając z okazji, studiuję przede wszystkim bezpieczeństwo narodowe na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika i korzystając z okazji igrzysk, chciałem napisać pracę na temat poczucia bezpieczeństwa sportowców na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. I to są, zbierałem materiały, to co się działo dookoła, jak ja się czułem, jaki to ma wpływ, powiedzmy, na wynik sportowca.
A czuli się tam bezpiecznie?
Tak, czułem się bezpiecznie. Jeżeli już zdradziłem trochę, <laughs> już jak będzie wyglądała praca, ale to myślę. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to mogę przyznać, że nic mnie nie zaniepokoiło, co bym miał zapisać w mojej pracy. I dwie pieczenie na jednym ogniu, igrzyska, medal i chcę pod koniec września właśnie obronić się z tej pracy.
Bardzo mocno trzymam kciuki. Dziękujemy raz jeszcze za te emocje, za ten medal. Pani Paulino, raz jeszcze kłaniam się nisko w imieniu kibiców polskich. Prosimy, niech pani wyrazi zgodę, żeby Mirek mógł pojechać i zdobyć dla nas kolejny medal. Mirosław Ziętarski, gratuluję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.